Hej, jestem Aga z Woskiem. Dziś chciałabym Ci pokazać, na jakich woskach pracuję u mnie w gabinecie. Można wyróżnić tam dwa typy wosków: wosk bezpaskowy i wosk paskowy. Wosk paskowy używamy na większe partie ciała, takie jak nogi, ręce, brzuch. Drugi wosk, który jest, to wosk bezpaskowy. Używamy go na bikini, twarz, pachy, na miejsca, które są delikatne, aby skóra nie została zbyt mocno podrażniona. Jeżeli będziesz chciała uzyskać ode mnie więcej informacji, jakie zabiegi są wykonywane u mnie w gabinecie, bądź na jakich woskach pracuję, możesz obserwować moją stronę, na której będą pojawiały się regularnie filmiki z odpowiedziami na pytania oraz przedstawianiem, jak wyglądają produkty.